Naszym gościem jest Emil Wieczorek. Witam Cię, Emilu.
Witam serdecznie.
Projektant mody z wielkim marzeniem podboju świata. Można powiedzieć, że ten podbój trwa w najlepsze, ale chciałbym zapytać Cię o to marzenie, o sam jego początek. Skąd się wzięło? Kiedy powiedziałeś sobie, że tak, chcę być projektantem?
Mogę szczerze powiedzieć, że to marzenie zrodziło się trochę spontanicznie. Kiedy był, kiedy kończyłem liceum, to praktycznie wszyscy zastanawiali się, gdzie iść na studia. Ja zawsze gdzieś chciałem robić coś w związku z modą. Na początku, że byłem na profilu humanistycznym, myślałem o dziennikarstwie modowym, jednak przypadkowo wpadł mi profil mojej przyszłej szkoły M S K P U. Złożyłem tam dokumenty, no i tak się w sumie zaczęła, zaczęła ta droga, tak się zaczęło to marzenie spełniać.
Czyli bardzo krótka droga od pomysłu do jego realizacji. Masz na swoim koncie sporo sukcesów. Zaledwie kilka lat temu skończyłeś szkołę i można powiedzieć, że niemal od razu zacząłeś z wysokiego C, pracując przy programie Taniec z Gwiazdami.
Tak, właśnie tam zaczęła się, można powiedzieć, moja przygoda. Tą pracę dostałem w sumie dzięki mojej koleżance z roku, z, z którą studiowałem. Potrzebowali osoby, która będzie jako pomoc kostiumograficzna przy zdobieniu właśnie wszystkich kreacji do, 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 do programu. Tam też się narodziła gdzieś do, do błyszczących sukienek. No i tak zostało. Pracowałem w sumie cztery sezony, trzy sezony współpracowałem z Malwiną Wendzikowską i jeden sezon pracowałem z, ze Stefano Terrazzino, który był wcześniej tancerzem, a przy przedostatniej edycji właśnie dostał posadę jako właśnie kostiumograf w tym programie.
Od tego czasu stworzyłeś też dużo kreacji scenicznych i telewizyjnych, między innymi dla takich osób jak Beata Kozidrak, Maja Hyży, Kajra, Sandra Kubicka, Izabella Chrzan. Lista jest długa. Proszę, powiedz coś o tych współpracach, przede wszystkim jak do nich doszło, no bo wyobrażam sobie, że jest sporo projektantów, którzy chcieliby ubierać Beatę Kozidrak, a jednak to właśnie tobie przypadł ten zaszczyt. I co warto podkreślić, współpraca ta nie zakończyła się na jednym projekcie, ale trwa nadal, bo zdaje się, że właśnie pracujesz nad kolejnymi kreacjami dla Beaty.
Cała przygoda zaczęła się właśnie, tak jak wspomniałeś, od Kajry. To było tak, że my się poznaliśmy właśnie na planie Tańca z Gwiazdami i ja kiedyś zaproponowałem Kajrze, że fajnie by było tworzyć dla niej kreację, bo to jest naprawdę bardzo prywatnie serdeczna i, i miła osoba. Gdzieś do dzisiaj mamy właśnie kontakt przez, przez Instagram, przez wiadomości telefoniczne. Tak właśnie powstała kreacja na Sylwester Marzeń. To była złota kreacja i tak się w sumie zaczęło. I później, jeśli chodzi o współpracę z Beatą Kozidrak, to wyszło tak, że odezwała się do mnie stylistka Klaudia Gołębiowska, e, z którą do dzisiaj współpracuję. I pamiętam po prostu stres, który towarzyszył. Czułem się, jakby miała mnie odwiedzić królowa brytyjska, tak się czułem. Dobrze, że była wtedy moja krawcowa, z którą współpracuję, pani Ela. I pamiętam pierwszą suknię, to było na galę, kiedy Beata odbierała nagrodę za do-, dorobek muzyczny.
To właśnie wydaje się szczególnie istotne, że tak jak wspomniałem i też tak jak teraz powiedziałeś, to, to nie była jednorazowa współpraca. Powiedz, jak, jak się utrzymuje taką, taką, no chyba można powiedzieć już relację w pewnym sensie, która no, jest na gruncie zawodowym, ale też no, coś musi być, jakieś, jakaś chemia pomiędzy tobą a artystką, dla której projektujesz.
Tutaj akurat przy współpracy z Beatą, czy przy każdej gwieździe, z którą się współpracuje, ważne jest to, żeby oddać wiernie też, jakiemu stylowi jest oddana. W czym dobrze się czuję, tak naprawdę trzeba bardzo słuchać tego, tego co, co ona też oczekuje. Ale też jakby ja muszę też spełnić swoją rolę jako projektanta, żeby też jakby zostać też wierny swojemu stylowi. Tak naprawdę tutaj współpraca też polega na rozmawianiu też z, akurat w przypadku Beaty, z jej stylistką, ponieważ Klaudia już pracuje z nią ponad pięć lat, więc jej rady też są dla mnie gdzieś wa- bardzo ważne. Więc, więc tutaj wiadomo, myślę, że taką współpracę też się utrzymuje tym, że trzeba, trzeba gdzieś przemycać ciekawe pomysły, ciekawe tkaniny, rozwiązania do, do, do jej stylu. No wiadomo, Beata to jest rockowa, rockowa dziewczyna, więc po prostu gdzieś to musi być zawsze z pazurem, to musi być po prostu coś ciekawego, co przyciągnie i scenicznego zarazem. Pamiętam, jak tworzyliśmy kostiumy na, na trasę teraz właśnie czterdziestopięciolecia Bajmu. Teraz jakby tworzymy też nowy set e, kilku, kilku rzeczy, więc to po prostu musi być coś z pazurem, coś bardzo scenicznego, no w moim przypadku też świecącego, co po prostu przyciągnie, przyciągnie uwagę i będzie się ciekawie na, na scenie po prostu prezentować.
Mhm. Zajmujesz się projektowaniem głównie dla kobiet, gdyż jak sam mówisz, to one najbardziej ciebie inspirują. Powiedz coś o tych inspiracjach. Co cię inspiruje?
Jeśli chodzi o ins-, o inspirację, to tak naj-, naprawdę najbardziej zawsze inspiruje mnie dana kobieta, dla której tworzę, gdyż to ona ma się czuć pewnie, Seksownie, w kreacji, którą ode mnie też założy. Ma się czuć najpiękniej na świecie, bo to jakby jest jeden egzemplarz, który ona będzie, będzie nosiła. Tak naprawdę zawsze zwracam też na uwagę na kształty, na figurę, w czym jej będzie dobrze, w jakich kolorach się dobrze czuje. Często moje pomysły też wychodzą jakby, no wiadomo, z głowy, ale gdzieś inspiracją jest też tkanina, z której szyjemy, z którą gdzieś widzę. Ja zawsze bazuję też na tym, że robię najpierw rysunki żurnalowe, kilka projektów przedstawiam i na przykład łączymy na przykład kilka, kilka rzeczy, które na przykład klienty się podobają, w jeden projekt, w ten unikatowy, który finalnie założę.
A pozostając przy inspiracjach, gdybyś miał wskazać projektanta, projektantkę lub projektantów, których styl, twórczość szczególnie cię zachwyca, kto by to był?
Jeśli mówimy o naszym rodzimym polskim rynku, to tak naprawdę najbardziej z, ze stylów i jakby najbardziej inspirujący dla mnie pani Gosia Baczyńska. Często, kiedy właśnie jestem na Pradze, kiedy przechodzę obok jej właśnie atelier, które się tam znajduje, też śledzę ją na Instagramie, podoba mi się jej po prostu styl pracy. Upinanie na manekinie, ona pracuje jakby z, z tkaniną, to jest taki bardzo twórczy proces, to mi się u niej podoba, że po prostu bierze kawałek tkaniny, upina ją na manekinie i z tego powstaje arcydzieło, które później, później po prostu gwiazdy, gwiazdy zakładają na siebie i wyglądają jak milion dolarów.
Drodzy Państwo, czas na krótką przerwę muzyczną, ale to nie koniec naszego spotkania z Emilem. Wracamy do rozmowy za kilka minut. Witamy po przerwie muzycznej. Jest z nami Emil Wieczorek, projektant mody, twórca pięknych kreacji i właśnie te słowa zdają się być kluczowe, czyli piękno i twórczość. Bo jak sam stwierdziłeś w jednym z wywiadów, jesteś przede wszystkim twórcą, a nie odtwórcą. Niesamowicie wrażliwym na piękno, którym emanują twoje projekty. Precyzyjnie wyszywane, bogato zdobione koronkami, koralikami, cekinami. Jest to naprawdę zachwycające, ale też widać wyraźnie, że oprócz wizji, pomysłu, wymaga też ogromnego nakładu pracy. Wspomniałeś wcześniej o krawcowej, pani Eli, o upinaniu na manekinie, czy, czy też chyba zdaje się nawet na żywym modelu. Opowiedz o tym, jak tworzysz, od pomysłu do wykonania, jak wygląda ten proces.
Jeśli chodzi na przykład o projektowanie, to u mnie wygląda proces tak, że najpierw powstaje rysunek żurnalowy, gdzieś pomysł się rodzi w głowie, gdzieś już widzę tkaniny, które chcę użyć i później właśnie jest dyskusja z krawcową, czy, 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 czy damy, czy damy radę to uszyć. Oczywiście w, w słowniku Mojej krawcowej pani Eli nie ma takiego słowa, że nie damy rady czegoś uszyć, więc <laughs> później oczywiście jakby tworzy się baza i tak naprawdę w moim przypadku często jest tak, że na podstawie tej bazy dodajemy później kamienie, kryształy, różnego rodzaju frędzle lub jakieś inne dodatki, które jakby składają się na, na całość danej, danej sukni. I tak u mnie wygląda proces twórczy i później już gotowa, gotowa sukienka jest zakładana przez, już jakby przez daną, daną osobę, bo mówię, na razie szyję tylko na, na wymiar, ale niedługo się to zmieni, ponieważ też pracuję teraz nad, nad sklepem internetowym, który mam nadzieję, że w listopadzie wystartuje.
Czyli pracujesz nad sklepem internetowym, czy to znaczy, że każdy będzie mógł kupić sobie y, dowolnie wybrany twój projekt, czy jaka będzie tak naprawdę idea tego sklepu, dla kogo on będzie? Opowiedz coś o tym.
Ideą tego sklepu będzie błysk i, i przepych i kryształy, czyli to, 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 co lubię i to, co zostało mi właśnie z programu Taniec z Gwiazdami. Będzie bardzo błyszcząco, kobieco, odważnie. Ten sklep będzie dedykowany dla odważnych kobiet. Wszystkie sukienki, które na razie tworzymy, są na bazie gorsetów, będą, będą na razie, że tak powiem, edycje limitowane, ponieważ planujemy z każdego, z każdego rozmiaru mieć tylko po dwie sztuki jakby danej sukienki. Później, że tak powiem, ta sama sukienka powstanie, tylko po prostu już z innego materiału, ponieważ gdzieś chcę, żeby to był, był na tyle produkt, który nie będzie powtarzalny, nie będzie, nie będzie go zbyt dużo, bo wiadomo, często jest tak, że nie chciałbym dopuścić, dopuścić do sytuacji, że spotykają się dziewczyny na imprezie i są, nie wiem, cztery dziewczyny w takich samych sukienkach. <laughs>
Czyli kobieco, odważnie, ale też ekskluzywnie z tego, co słyszę. No ale właśnie, kobieco. A co z facetami?
Na razie, na razie o tym nie myślę, ponieważ nawet sam dla siebie nie szyję. <laughs> Jak to mówią, szewc bez butów chodzi, więc bardziej tutaj zawsze gdzieś bardziej kobiety mnie inspirowały i już nawet od czasów studiów zawsze, zawsze to kobiety brały górę.
No i bardzo dobrze. Emilu, życzę Ci dalszego spełniania Twojego wielkiego, pięknego marzenia i dziękuję Ci bardzo za rozmowę.
Ja również dziękuję i, i pozdrawiam wszystkich słuchaczy.